Na pierwszy rzut jakiś złomik. Jakiś złomik mamy. Proszę bardzo. Jest złomiczek, pierwszy sygnał wykopany dzisiaj. Jest moniak, słuchajcie, jest moniak chyba, albo guzik. Dziurka jest w środku.
Ej.
Nie, co to będzie? Jakaś podkładka.
Podkładka.
Kurde, podkładka tylko. No niestety, ale sygnał był fajny. Słaby kolorek, ale kolorek kopiemy. Jeszcze. Dobra. Aha, okej. Właśnie dzisiaj jak nie wziąłem ze sobą rękawiczek, to zobaczcie, tulipanek taki. I Menner Ring. Ładniutki, fajniutki. Uczę się tej wersy w pole dual. Dopiero teraz zaczynam jarzyć troszeczkę, jak się <laughs> ludzi dopytałem, bo naprawdę miałem z tym problem, z tym pole dual. To nie jest wcale takie proste, jak się może wydawać. W dynamiku samym łatwo na początku. Znaczy do tej pory łatwo, ale w pole dual coś mi cały czas nie grało i teraz już zaczyna powoli świtać w głowie. No i zobaczymy, co się udało teraz. Uda się wykopać. Miejmy nadzieję, że coś ciekawego. Dobra, chyba widzę sreberko, <laughs> ale nie takie, jakbyśmy chcieli. Oczywiście jest to kawałek tylko aluminium. Niestety. Stary gwózdek bił na ładny kolorek. Proszę bardzo. Dopiero tutaj pokazywałem wam tego gwoździa, a tutaj mamy medalik jakiś dziwny, aluminiowy. Mówię do Martyny, że mam dziwny medalik. Pyta, czemu dziwny, bo wygląda jak taki, kurde, nadlany od boku, od końca raczej. Taki dziwny, dziwny, niekształtny zwykle. One są zwykłe, owalne, prawda? A ten jest taki specyficzny, aluminiowy, więc raczej nie bardzo stary. No na pewno nie bardzo stary. Ale medalik całkiem nieźle zachowany, zaraz go odczytamy. Naprawdę bardzo fajny fancik, bardzo ładny i w bardzo fajnym stanie. Tylko dziwi mnie, dlaczego on tutaj jest taki, nie wiem, może był taki rozpłaszczony, po prostu coś po nim przejechało tutaj. No tak, moi drodzy, no on nie jest jakiś tam nadlany, czy po prostu tak wybity, tylko po prostu coś po nim przejechało, akurat tutaj zmiażdżyło aluminium, a wiadomo, to jest jednak miękki materiał i powstał taki dziwny kształt. Święty Franciszek jest z tej strony, z drugiej strony nie mogę odczytać póki co. Później na spokojnie to się samą wodą umyje i będzie wszystko elegancko widać, także no naprawdę, naprawdę super. Pierwszy dzisiaj ciekawszy fancik. Kiepski był początek, bo nic nie mogliśmy znaleźć, ale może teraz się rozkręci. No elegancko. 2 metry za mną był ten medalik, a teraz mamy praktycznie identyczny sygnał.
Dokładnie tak, więc skopnę go razem z wami, chociaż znając życie, no to będzie teraz jakiś aluminium, jakiś śmieć. Zwykły. Tak jest. Tak czy nie? Coś mi tu wyleciało. Dobra, znajdźmy to. Wydawało mi się, że to jest ten kawałek aluminium. Nie, to jakieś po prostu białe coś w ziemi. Okej. Mamy to w bryłce, jak widać, jak słychać. Tylko co? Dobra, jest coś. Jest moniak, słuchajcie, jest moniaczek. Fajnie, że udało mi się go wykopać razem z wami. <clears throat> Przepraszam. I mamy boratyneczkę chyba. Szeląg korony Jana Kazimierza. Super. Jest boratyneczka, dwa dołki z rzędu i dwa fajne fanciki. Także naprawdę, naprawdę okej. No jak widzicie, jeszcze dużo tutaj nie jest zrobione. Tak naprawdę <clears throat> cały czas jesteśmy ograniczeni mocno. Natomiast no fanty są i powoli, powoli to pole rośnie i obszar do przechodzenia również. Także naprawdę jest się z czego cieszyć. Martyna tam jakiś sygnał ładny ma, a my tutaj wykopaliśmy plombunię. Nie wygląda na zbyt starą. Chyba trójka rzymska tutaj jest, jak dobrze widzę na ten moment. Z drugiej strony też coś jest, na zdjęciach pewnie widzicie właśnie. No i fajnie. A teraz kawałek łuseczki, chyba Mannlicher pierwsza wojna, tak, ale to ja się na tym bardzo nie znam, tylko tyle co kojarzę. W każdym razie, no nic bardzo ciekawego. Idziemy do Martyny zobaczyć, bo wykopała jakiś podobno fajny miedziany medalik. Trzeba zobaczyć. O! No, to jest fajny medalik, to jest bardzo fajny medalik. Widać, że jest to na pewno starsza rzecz. Myślę, że tak nawet XVII wiek, XVIII to myślę, że na 100%. Takie małe medaliki już kiedyś kopałem, właśnie identyfikację dostawałem na około XVII, maksymalnie XVIII wiek, także naprawdę super strzał. Super, naprawdę fajny, czytelny. Patynka ładnie się tutaj uchowała. Kurczę, wiecie co wam powiem? Nie wiem dlaczego, ale tutaj na piąty wypad chyba to jest czwarty medalik. To jest przeróżnego okresu, od tych takich w miarę świeżych aluminiowych do właśnie dwóch miedzianych starszych. Ja wykopałem trzy, Martyna teraz taki fajny, najstarszy do tej pory znalazła. No naprawdę ciekawe czemu, ale jest to bardzo, bardzo, bardzo fajne i ciekawe. Także super znalezisko. Elegancko. I znowu łuseczka, no ale my za takimi znaleziskami to akurat niezbyt przepadamy. Znowu cała ucha, kolejna. Sporo tych łusek nagle się zrobiło, a do tej pory nic takiego nie wykopywaliśmy. Kurde, długo, długo nic. W sensie sygnału było dużo, tylko fantów zero. Ani ja, ani Martyna. Martyna jeden medalik, ja te trzy rzeczy, które wam wcześniej pokazywałem. I nic więcej. Tutaj jest całkiem obiecujący, wydaje mi się, sygnał. Warto to nagrać i sprawdzić razem.
O, masz kolcok. Kolcok. I znowu kolcok, proszę bardzo. Jest moniaczek w tej małej bryłce, jest moniaczek, tylko jaki? Kurde, żeby tylko nie boratynka, coś innego, no. Byłoby bardzo miło, bardzo fajnie. Ale chyba za dużo wymagam. <laughs> Chyba za dużo wymagam. No, boratyneczka będzie. Będzie boratyneczka jak nic. Kurde, kopnąłem na przestrzeni ostatnich pół godziny. Bo jeszcze ktoś tam pisał, pisaliśmy o Nokcie Legend. Pisała jedna osoba, jaka jest moja opinia. Także tam z przerwą 10-minutową. No i tak, same łuski, same łuski, kilkanaście łusek, kolcoków. Masa tu tego. Akurat tutaj, kurczę, tu nic nie wychodziło takiego, tutaj dopiero. Także gdzieś tutaj ktoś puścił serię. Wpadłem właśnie na pomysł, jak pisałem właśnie z tą jedną osobą, że zaraz wyciągniemy łuskę. Mam akurat calaka wykopanego, którego miałem zaraz wywalić, albo łuskę po prostu zwykłą. Zakopię się i zobaczymy, który będzie głębszy na widoczność, Versa czy Legend. Zanim to zrobię, jeszcze wykopię, tutaj mam bardzo ładny sygnał. Naprawdę ładny. I pójdę do Martyny, zakopiemy to i zobaczymy. A wypiszcie teraz w komentarzu, zgadnijcie, który będzie głębszy. A tu kopiemy. W miarę płytko. Może być coś ciekawego, nie musi, ale może być. Dobra, sięgnie to pinpointer raczej, bo jest to gdzieś tutaj płyciutko na wierzchu. O, moniak jest, moniak jakiś większy. Jest moniak. Kurde, no tylko nie PRL, no nie mówcie. Ha, ja pierdzielę, PRL-ek będzie jak nic, chyba tam 20 groszy, tak po wielkości sądzę. Tak czy nie? Nie, złotówka? 2 złote chyba takie nieduże będzie, no chyba tak. Właśnie wykopałem taki płaski złomik, wąski. I w sumie to też on się może nadać do tego testu. Może to być nawet ciekawe. Spróbujemy na łusce i na czymś takim. No i dobra, podsumowanie. Dzisiaj starczy już tych wykopków. Prezentuje się ono następująco i o dziwo, zaskoczę was, to są tylko moje fanty. Martyna, znalazłaś coś dzisiaj w ogóle?
Nie.
Dzisiaj akurat nie, dzisiaj Legend nie współpracował z Martyną. Dzisiaj to by...
Albo ja z nim.
Albo Martyna z nim, ale ja dzisiaj miałem lepszy <laughs> dzień w końcu, ale jak widzicie, nawet jak mam lepszy dzień, to jakiegoś szału nie zrobiłem. No ale dobra, no to nie o to chodzi. Raz jest lepiej, raz jest gorzej.
Fanty widzieliście, dwie boratynki, medalik aluminiowy, PRL-ek, dwa ziko, kolcoków, sporo łusek, plombunia, no i aha, no właśnie Martyna, przecież znalazłaś medalik ładny. Co bym powiedział, że jest najładniejszym dzisiaj, najciekawszym fantem. Stary taki fajny miedziany medalik, bardzo fajne znalezisko i tutaj jakieś takie ozdobne, jakaś taka nabijeczka zdobiona. Tu jest dziureczka u góry, tutaj taki haczyk, no jakiś element ozdobny, fajny, ładny, zdobiony. No dobra, nie będę już przedłużać. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mówię, tym testem bardzo się nie sugerujcie, bo jeszcze będzie porządny, naprawdę porządny odcinek, do którego się przyłożymy mocno. I myślę, że dopiero ten odcinek będzie mógł coś konkretnego dać, jakieś informacje na temat tych dwóch wykrywaczy. A na dzisiaj no to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało, także trzymajcie się, cześć!